No nie, znowu ten crewmate. I to jeszcze bez żadnej roli. Ale bez sens. Dobra, robimy ten task i lecimy dalej. Dobra, zadanie w Weaponsach, lecimy. O mój Boże, nie. Tylko nie to długie zadanie. Siema, zielony. No i się skończyło. Dobra, teraz do office'a. Okej, fajne zadanie z kartą, chyba drugi raz w życiu to robiłem. Dobra, teraz do laba idziemy. Włączamy zasięg i można grać w Fortnite'ika. Zmniejszamy temperaturę i idziemy do tego drugiego laba. Dobra, robimy tego Simonika. No nie. Czemu teraz jest spotkanie? Nie było tu nic ciekawego, więc skipnijmy tą część, bo daliśmy skipa. Dobra, idziemy dokończyć Simonika. W końcu Simonik skończony. O kurde. O kurde, reaktor.
No czemu nikt nie bierze tej ręki? Dobra, idziemy na kamery. Brak zmiany, brak zmiany, brak zmiany. Brak zmiany, brak zmiany, brak zmiany, brak zmiany, brak zmiany. O kurde. Przed lab na kamerach widziałem. To. Rose i Banan chyba razem biegli. Jakby co czerwony to nie o czym myślisz. Ja robiłem miksturki w lab. Ja z lab do admina szłam. Kto według was podejrzany jest? Ja mam dwa paski w lab. Ja przy drugim reaktorze byłem. Nie wiem. Nie wiem. Skip. Chyba. Dobra, idziemy do tego panelu zdrowia. Idziemy na kamery. Nie.